Dostałem chyba 3 albo 4 flachy. Jak ja nawet alkoholu nie piję. Wczoraj sąsiadka jeszcze przyszła z zaległym prezentem. Też mi flachę dała. Ja nie wiem, ci ludzie mnie chyba nie znają w ogóle. Dzień dobry. Witam, kurczę, serdecznie. Oj, kamerę trzeba naprawić na pewno. Ale czekajcie, najpierw puszczę gierkę już. I trzeba naprawić ten kadr. Ale przynajmniej kota dobrze widać. Siema wszystkim. Hejka, hejka, witam. Czekajcie, złapę was za gębę. Nie ruszajcie się. Kurde, czekaj, tam kabel coś chyba. Dobra, chyba będzie okej. Jak tam na PGA było? Kurde, no szczerze powiedziawszy, samo PGA, same targi. Lipa straszna, straszna lipa, kurde. Myślałem, że trochę to lepiej będzie wyglądało, a to tak wyglądało, no trochę bieda wersja wyszła PGA. I też właśnie współczuję ludziom, którzy pierwszy raz teraz na PGA pojechali i sobie wyrobią zdanie, że tak wygląda PGA. No właśnie tak PGA nie wygląda, kurde. To było jakieś takie 30% PGA może, jak powinno wyglądać tak naprawdę. Więc no smutek. Smutek, rozczarowanie, ale no fajnie, że przynajmniej można było się spotkać z widzami. No to jest dla mnie mega, ale jako taki uczestnik PGA to bym się czuł zawiedziony, że tak to wygląda. Możemy to jakoś zrobić? Let's try, let's try. Jest okej, no my wygrywamy to chyba. Chyba nie musiałem flashować, prawda? Jestem na tarnie jeszcze. No, głupie to było. Koleżka chyba nie popatrzył. My to wygrywamy na pewno? Chyba tak. Nice. Dobra, dzięki. Come on. Szybszy jest, co? Dobra, mi się nie obraził, jakby FF poszło od nich. Nawet nie był dobry smite. Ma konektora? Nie ma. Nie ma. RK? A, już chciałem flashować, ale stwierdziłem, nie no. Chyba nie ma takich jaj, żeby to zrobić. Skurczyby miał jaja. Proteinki nie wbijesz? No, może być ciężko. GG.
Czemu ona dla mnie skacze? No właśnie. Dobra, no, dzięki. Nie mam many. Ale bejtuję na Kassadina. Ale też nie ma many. Okej, ja nie potrzebuję many. No i właśnie chłopaki sobie strollowali całą grę na 7 osób. A, nie weszło. Mam smite'a za sekundę. Żyję. Nie wiem, czy mnie nie zabija. Zaraz się dowiemy. Okej, najwyraźniej nie padam. What? Co? Okej, fajnie go wywaliło z butów. Nie bój się, Ezreal, już jestem. O kurde. Nieźle uderzyłem tego. Chyba się właśnie. Jak to kunie Fucking ale forca. No ale dobra, Kassadin triple kill. Jakie to ma znaczenie? Okej. Fajny damage. Co można kupić ojcu na urodziny? O kurde. No trzeba spytać mamusi może, co tam ojciec by chciał, o czym marzy i mu kupić. No ale nie wiem co. Kurczę, ja w ogóle na urodziny dostałem ostatnio tyle alkoholu. Ja nie wiem, ci ludzie mnie chyba nie znają w ogóle. Dostałem chyba 3 albo 4 flachy. Ja nawet alkoholu nie piję, prawie wcale. No tak jakaś. Wczoraj sąsiadka jeszcze przyszła z zaległym prezentem. Też mi flachę dała. Szwagier flachę dał. I jeszcze od kogoś... A ja z siostry też dostałem flachę. Jeszcze dostałem piwo jakieś takie, jedno dziwne. Same kurde alkohole, no. No właśnie w tamtym roku dostałem tego. Dostałem... jak to się nazywa, takie ziołowe? Ten Jagermeister dostałem. I w tym roku dostałem kolejnego. A najciekawsze jest to, że nawet tamtego z tamtego roku nie otworzyłem. Więc mam trochę alkoholu. Mój znajomy abstynent dostał 5 butelek whisky. Naprawdę ktoś jest abstynentem i dostaje alkohol? <laughs> No to nieźle. Niezłe kumple. Niezłe, niezłe. Możesz oddać? <laughs> No nie, no też zawsze alkohol jakiś trzeba mieć, bo ktoś niekiedy wpadnie, no to trzeba poczęstować. Aczkolwiek ostatnio właśnie byłem na wyjeździe z ziomeczkami i wziąłem właśnie tego Jagera z tamtego roku. Jakiegoś Jacka Danielsa też mam właśnie. I wyszło tak, że wziąłem alkohol i było tyle alkoholu, że nawet tego nie ruszyliśmy. Więc wróciłem do Krakowa z wszystkimi trzema butelkami z powrotem. Tak kurczę wyszło, bo było co innego do picia. Fnatic 06 incoming. Kurczę, może tak być. Hej? No nie, bez jaj, no nie można tak robić.
Nie wiem, czy jest sens dalej gonić. Ja powinienem zostawić tego killa dla niego, nie? Nie, już nie mogę cofnąć. Kurczę, oba summonery dał. 125 stacków Draven. No, robią to raczej. Nie, to polimorfia. Jakbym chociaż W jeszcze rzucił. Proszę zabij Draven coś. Kassadin. Dobra, okej. Okej, dajcie Dravenowi, dajcie Dravenowi. Super. O nie. Okej, dobra, jest super. O Jezu. Ugh. O kur... Ja pierdykam, jak to bije. Okej. Czemu te walki są takie bliskie? Nie, dobra. Jakoś ciężko to i tak było domknąć, mam wrażenie. AP Udyr następna gra. Wątpię, wątpię. Kaban, tego. Kurde, nie doleciało moje. Ktoś tu idzie. Shit. To poleciał. Dobra. Okej. Dobra. Zaczniemy. A bardziej powiem. Dobra, farcik. Szkoda. Kurczę, nie smajta. Opadnie od Reda chyba. Albo do Toska. Erka po tym? Nie mamy. Uuu, dobra, nice, good job. Ja, można się bić chyba.
Okej. Arka, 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 arka. Uuu, bratku, co to się stało? Weź sobie. Masz, poczęstuj się. Ojejaj, ale fleszyk. Kurczę, ja bym to chyba robił. Chociaż. Jezu. Dobra, no Aphelios musi być martwy. Tam Zonie jak coś. Nie trzeba, dobra. 30 sekund do smoka, luźno. Ale to było dobre! Jak ja zrobię? Aha, przy tobie ten zabiję Wladimira. Holy shit. Let me out, let me out, let me out. <laughs> Dobra, żyję. Okej. Trochę wyszła ta giereczka, no. Ej, no liga coś oddaje dzisiaj. O co chodzi? Zazwyczaj w niedzielę się źle gra, a tutaj dzisiaj? No, jest dobrze, jest dobrze. Dobra, spierdzielam. Trzymajcie się, papatki, pozdróweczki.